Dzień dobry, zapraszam na temat pierwszy z działu trzeciego i dzisiejszy temat to społeczność lokalna. Czym jest ta społeczność lokalna? Społeczność lokalna to zbiorowość, zbiorowość, która zamieszkuje określone terytorium i pomiędzy którą występują więzi. Te więzi wynikają z potrzeb, ze wspólnych interesów i ze współzależności ekonomicznych. Tak naprawdę my możemy należeć do kilku zbiorowości, do zbiorowości mieszkańców miasta, ale też do zbiorowości Polaków. Jakie elementy tworzą tą zbiorowość lokalną? Tak jak wspomnieliśmy już wcześniej, na pewno tą zbiorowość lokalną będą tworzyły więzi. Tym, tym elementem tworzącym zbiorowość będą więzi, ale również terytorium, ludzie zamieszkujący to terytorium, poczucie przynależności do danej zbiorowości, relacje, jakie między osobami zachodzą, no i oczywiście potrzeby danej zbiorowości. Taka społeczność lokalna ma też swoją tożsamość lokalną. No i co to jest ta tożsamość lokalna? Tożsamość lokalna to poczucie przynależności do danej społeczności i możemy mieć takie poczucie przynależności lokalne, czyli na przykład na naszej dzielnicy, w naszej gminie, powiecie, ale możemy mieć też poczucie to, tożsamości regionalnej i takie poczucie będą mieli na pewno Ślązacy czy Kaszubi. Jakie elementy znowuż kształtują tożsamość? Tą tożsamość na pewno kształtuje dziedzictwo i to dziedzictwo możemy zaliczyć jako takie elementy naszej wspólnej przeszłości i to dziedzictwo możemy podzielić na trzy takie części. Będziemy mieli dziedzictwo materialne na naszym terenie, będziemy mieli dziedzictwo niematerialne i też dziedzictwo naturalne. I tutaj trzeba zaznaczyć, że każda z części, w której mieszkacie, ma swoje dziedzictwo, swoje elementy materialne i niematerialne i być może też naturalne. Nie da się tutaj podać jednego przykładu, bo w każdym rejonie będą to inne przykłady. Ale uogólniając, możemy stwierdzić, że mamy tak zwane dziedzictwo materialne, w skład którego będą wchodziły na przykład zabytki architektury, a więc dworce, pałace, różnego rodzaju zamki występujące na danym terenie. Będą to również dzieła sztuki, ale też rzeczy użytkowe. Czyli będziemy mieli rzeźby, obrazy, ale również będziemy mieli y, sprzęt muzyczny czy przedmioty codziennego użytku.
Mamy również w tym dziedzictwie materialnym archiwalia i do archiwaliów na pewno zaliczymy wszelkiego rodzaju księgi parafialne, oryginalne mapy czy plany danego terenu. Wyróżniamy również dziedzictwo niematerialne, czyli takie, którego my nie możemy dotknąć. I nie ma, do niematerialnego dziedzictwa zaliczymy na pewno historię, czyli ważne wydarzenia, postaci z danego terenu. Zaliczymy również tradycje, zwyczaje, jakie występują na danym terytorium. Może to być na przykład ogólna tradycja, takie jak topienie marzanny, ale również taka typowo regionalna, jak pochód Lajkonika w Krakowie. Do niematerialnego dziedzictwa zaliczymy również umiejętności różnego rodzaju, umiejętności związane z tutaj chociażby z jakimś rzemiosłem charakterystycznym dla danego regionu. Na Dolnym Śląsku na przykład to będzie tkactwo, a w innych rejonach być może będzie to garncarstwo. Do niematerialnego dziedzictwa zaliczymy również elementy językowe, a więc gwara, którą się posługujemy, słownictwo, które będzie charakterystyczne tylko dla danego regionu i rzeczywiście takie, takie słownictwo wyróżniamy. Wyróżniamy tutaj język kaszubski, wyróżniamy słownictwo na Górnym Śląsku i całkiem inne też słownictwo będzie na wschodniej ścianie Polski. I trzecie dziedzictwo, jakie możemy wyróżnić, to dziedzictwo naturalne i to na przykład będzie charakterystyczna fauna i flora występująca na danym terenie, na przykład tu niedźwiedź brunatny w Tatrach czy żubr z Puszczy Białowieskiej. Do dziedzictwa naturalnego zaliczymy również obiekty geologiczne, czyli na przykład góry stołowe, które będą występowały tylko w jednej części państwa. Tak samo maczuga Herkulesa w Pieskowej Skale. I do dziedzictwa naturalnego zaliczymy również krajobrazy, krajobrazy naturalne, takie jak Park Mużakowski czy Łazienki Królewskie w Warszawie. Jeżeli jesteśmy już przy tym naszym dziedzictwie regionalnym, lokalnym, to na pewno musimy też wspomnieć o patriotyzmie lokalnym. Bo co to jest ten patriotyzm lokalny? No to jest nic innego jak miłość do naszej małej ojczyzny. Jeżeli patriotyzm jest to miłość do naszego państwa, to patriotyzm lokalny to miłość do naszej małej ojczyzny. W czym ona się może przejawiać? Jest wiele przykładów, jak możemy pokazać, że swoją małą ojczyznę kochamy. Możemy brać udział w pracach stowarzyszenia lub zakładać stowarzyszenia, które będą zajmowały się chociażby promowaniem historii czy ochroną środowiska. Możemy i brać udział, i organizować różnego rodzaju wykłady.
o, na różny temat z naszego regionu. Możemy zbierać też podpisy pod petycjami, pod sprawami, które chcemy załatwić dla naszego regionu. Możemy też kandydować w wyborach. Możemy również wspierać lokalne wydarzenia. Nie musimy ich organizować, ale sam udział w lokalnych wydarzeniach, zaangażowanie się w te lokalne wydarzenia jest przejawem patriotyzmu lokalnego. No i oczywiście część osób też wspiera ten patriotyzm, pokazuje ten patriotyzm lokalny, wspierając gospodarkę lokalną, kupując produkty lokalne. Tak wygląda społeczność lokalna. Jest to króciutki temat. To wszystko z tego tematu. Dziękuję i zapraszam na kolejne lekcje.